Dzień dobry Państwu. Przedstawiamy Państwu komentarz numer 7 tygodnia.
Tygodnia.
Niedługo będzie jubileusz. 10. Będziemy tutaj.
To coś specjalnego przygotujemy.
Tak. Mamy coś na oku takiego fajnego.
Ale zacznijmy już, bo czas to pieniądz, pieniądz to czas. Nie każdy oczywiście no, wie o tym.
Tak, to też.
<laughs> Proszę Państwa, ostatnio były, zacznijmy od dożynek. Dożynki w sobotę. To ciekawe. Mieliśmy dożynki, coś nowego.
Coś nowego.
Dożynki były w Szklarach Dolnych, proszę Państwa, no znów nieciekawe rzeczy. Ja tam nie pojechałem, kolega się wybrał zobaczyć. Dlaczego się nie wybrałem tam? Po prostu są zakazy. W parku też mieliśmy nieprzyjemne sytuacje. Po prostu wyganiali nas ochrona i tak dalej. Dlatego nie pojechałem tam do Szklar, ponieważ no, nie pozwolono by nam i tak relacjonować.
Nie, na 100%.
Ale to nie o to chodzi. Państwo wiedzą mniej więcej, jak już zarządza tym wszystkim pan Kulczyński. A my powiemy, że tam wydarzyła się no, niezbyt przyjemna sytuacja. Przyjechał tam pan kandydat na posła, pan Piotr Borys i jeden z naszych radnych, pan Baran, radnych, Baran.
No niestety, Baran.
Po prostu powiedział, że no tutaj nie jest miejsce dla tego człowieka. Dlaczego? Bo cała wioska jest prawicowa.
I właśnie chciałem się pana...
No właśnie, jak to?
A skąd on wie, że jest cała wioska prawicowa? To znaczy musielibyśmy sprawdzić, czy on co noc w innym domu śpi i ciągnie za język, kto jest prawicowcem, kto jest lewicowcem, a kto...
No to lewicowy. No właśnie. I państwo, ja to nie wierzę troszeczkę, bo tak, nie wiem, czy pan wie, ale Szklary są bardzo rozległe.
No oczywiście, ale...
Jakby on tak chodził codziennie, to on by schudł. A on ma taki bęb!
Panie, ale Baran to jest nie taki, bo jednego na rogi, drugiego na rogi, to
Także jak państwo zauważyli, nawet nie potrafią Kulczyńscy, ludzie Kulczyńskiego, choć pan Baran jest z PiSu, to bardzo jest przykre.
Bardzo przykre, bardzo. Pan Baran z PiSu i tutaj jest niedobrze, panie Baran, niedobrze, niedobrze.
A tak się zachowuje.
A co innego pan śpiewałeś, jak rozmawialiśmy? Oj, co innego, proszę.
Nie można wypraszać z publicznych miejsc ludzi, którzy przyjeżdżają, a pan Borys nie jest byle kim, nie jest jakimś tam górnikiem, jak pan chyba Baran. Ja nie mówię, że górnik jest czymś złym, nie.
Pan Baran? Nie, nie, nie.
Oczywiście jest to chleb nasz tutaj.
Ale my nie o tym mówimy, że tam ktoś jest złym, czy brak, a polityczny to już nie mówię, bo to nie jest polityk.
Tylko brak kultury. Ale może pan Baran służy tak bardzo temu łysemu?
No na pewno, ale tam, z tego co ja wiem, to Baran ma tyle, co ma Baran do powiedzenia?
No po co to robił? No.
No co ma Baran do powiedzenia, kiedy nad nim jest kij?
Ale wie pan,
No.
ja podobnie jak pan Borys przyjechałbym tam i co też powiedziałby, bo tutaj jest wioska prawicowa, a ja na przykład wyznaję lewicowe poglądy mam. No i co byś mi zrobił, baranie?
Tak.
Jeden z drugim?
No. Cicho, cicho, cicho.
To zostawmy to emocje.
No co?
Panie Baran, uspokój się pan tam w tej wiosce, bo słuchaj pan, bo nie dopuszczą pana do stada i będziesz pan musiał jechać na ręcznym, zobaczy pan.
No ale widzi pan. Ale widzi pan, byliśmy właśnie, wracamy z Jędrzychowa, to jest gmina Parchów, gmina Przemków.
Przemków, tak.
Byliśmy tam na odwiedzić na chwilę na dożynkach. Nikt nas nie wygonił, bardzo... Może pan powie, bo ja...
Nie no, proszę państwa, przyjechaliśmy do Jędrzychówka, tak zwanego kiedyś, jak ktoś pamięta, to był, na to mówili Meksyk.
Jędrzychowo.
No i, ale powiem wam szczerze, że nikt nas nie wyganiał, nikt na nas krzywo nie patrzył. Myśmy się zachowali kulturalnie, tak samo wszyscy wobec nas. Udzielił nam pan burmistrz Przemkowa, pan Szczupak, udzielił nam wywiadu bardzo grzecznie, elegancko.
Burmistrz Szczupak.
Naprawdę, naprawdę.
A czy pan zauważył tam jakieś regulaminy z zakazem?
Nie, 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 żadnych tam regulaminów, tak, ale to u nas tak, tylko u nas, bo jak ktoś ma coś do ukrycia, to właśnie to po to to robi, że potem nie można było tego udokumentować, no.
Że nie można nakręcać, nie można... Do ukrycia? Czy widział pan tam jakąś opłaconą specjalnie przez Urząd Gminy Przemków ochronę?
A nie było żadnego ochroniarza. Owszem, stała policja tam sobie gdzieś tam z tyłu stali, ruchem tam kierowali.
Ale to kierowała tym ruch.
No rozumiem, to tak zawsze było, ale a tutaj nie, w Szklarach Dolnych to były, ochrona była, w ogóle, a jakie kino było, a ani jednego widza. No to jest ciekawa sprawa.
Także jak Państwo widzą, niestety dwie różne pobliskie gminy i dwa różne jakby systemy zarządzania.
No.
Pan Jerzy Szczupak, widzieliśmy dzisiaj, mogliśmy to popatrzeć, bardzo kameralnie, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, bo było dużo stoisk.
Tak.
Był pan też Kubów, pan poseł i minister, wiceminister do spraw energetyki. No szybko zwinął się chłopak, no ale wiadomo, no
No, pierw wyraził zgodę, że udzieli wywiadu krótkiego, a potem nam uciekł. No, nie,
ale dorwiemy go gdzie indziej, zadamy pytania, które...
my go złapiemy, niech on się nie martwi.
<laughs> Ale atmosfera bardzo...
Bardzo przyjemna była.
Także uczyć się, uczyć się w Chocianowie.
Zawsze było tak, że Przemków się uczył od Chocianowa, a teraz jest właśnie odwrotnie.
A to jest teraz odwrotnie. A niech pan zwróci też uwagę, Przemków się oddłuża dzięki panu Szczupakowi, a dzięki naszemu Tomaszowi Kulczyńskiemu Chocianów się zadłużył.
Szczupakowi, tak. Zadłuża. RCK prawdopodobnie już jest zadłużona na minusie do tyłu już jakieś ponad 300 tysięcy.
Już jest.
Panie Kulczyński, gratulujemy panu
Jak tak? Gospodarności.
takiej gospodarności. Pan jest po prostu niezastąpiony.
Tak jest. Proszę Państwa, dochodzą też nas słuchy, że w miejskim przedszkolu dzieją się też dziwne rzeczy. Prawdopodobnie ma tam powstać gdzieś w salach, w tych budynkach prywatny żłobek. Jak to pan skomentuje? Jak?
No,
Na majątku gminy mają zarabiać?
ale zaraz, no właśnie o to chodzi, że na majątku naszej gminy, żeby zarobili koledzy, chyba tak na to wygląda, znajomi jacyś, bo to z Lubina, właśnie z Lubina to przychodzą i czyli Lubin chce przejąć, po prostu nakarmi cały Lubin, nakarmi, a my, tak jak mówiłem, szykujmy się na niechybną klęskę.
No zrobili na pewno.
Także widzicie Państwo, problemy rozwiązywane są, próbowane są, próbuje rozwiązywać pan Kulczyński prywatnymi rękoma, bo faktycznie może żłobek tutaj potrzebny jest, ale czy nie można zamiast imprez no, zrobić coś...
No, ale to ja nie rozumiem. To już trzeba ludzi sprowadzać z Lubina, żeby tu żłobek jakiś otworzyli, to u nas w Chocianowie to już nie ma tego, to już
No ale zobaczymy, wie pan, powstała nowa strona, bo chocianow.pl, szkoda, moja już umarła, no ale tyle lat nażyła.
tak.
Teraz mamy coś podobnego, bo oglądaliśmy ostatnio, tak jak Singapur coś, nie?
Ale to tak Singapur, tak, Singapur to jest całkiem,
Dużo, dużo tam propagandy, jak zawsze. Mi się wydaje, że już chyba skierowana będzie sprawa odnośnie pani Ani Pichały, bo też zauważyliśmy, że po prostu znów pomówienia jakieś idą, że zbierała jakieś podpisy. No, widzimy, że pan Kulczyński z wojny nie rezygnuje i próbuje cały czas panią Anię męczyć. Dobrze, poczekamy, zobaczymy. Singapurskie info umarło, uciekło. Wie pan dlaczego prawdopodobnie?
no,
Bo pan Michalik został postawiony przed sądem, przez pana Piotrowskiego i tam na sprawie mówił, ja nie mam nic wspólnego z chocianowskim info, nie mam, a wszyscy wiedzą, że ma.
no a to było to.
Pojedziemy na kolejną rozprawę do Legnicy i państwu przedstawimy to bliżej.
Panie Sławku, pan powinien tutaj opowiedzieć o tym, jak pan Kulczyński przegrał z Kretesem w sądzie administracyjnym z panem Nosalem.
Noselem. Nosel to jest pan redaktor, no, pracuje w Radiu Z, ale też prowadzi portal chocianow.com.pl.
Nosel, tak. Radia Z.
Zapraszamy na ten portal, pomimo że to jest konkurencyjny, to jednak zapraszamy, ponieważ pan Nosel właśnie wygrał 8 spraw.
8 spraw, ludzie. 8 i co jest najważniejsze, że to my musimy za to zapłacić.
Zapłacimy za to. To nieduże są pieniądze może, ale 800 zł, no ale
Oczywiście, że nie dużo, ale proszę pana, 800 zł to, no to nie wiem, czy z Kulczyńskim, nie, nawet.
ja wolałbym przepić z Kulczyńskim. Ale jak wypadek było fajnie, łysy łeb go tam, bum!
Ach, tylko tak, nie, to tak jak w tym, w taki jest taki dziadek stary i on tako, on Benny Hill tak, ty, o tutaj zrób, tu, o tutaj zrób.
Ha. Benny Hill! A, panie. <laughs> Także jak państwo widzą, łamane jest prawo.
<laughs> To, <laughs>
Udowodnił to sąd administracyjny. 8 wyroków dostał urząd. Urząd to Tomasz Kulczyński. Tomasz Kulczyński łamie prawo. I nie pierwszy raz to jest.
Ale ponoć jest prawnikiem, proszę pana.
Dlaczego on jest jeszcze burmistrzem?
Dlaczego?
Dlaczego pan Hryniak, który startuje wojewoda, nie rozwiązał jeszcze naszej rady? Czy chce pan Hryniak, żebyśmy tam pojechali i manifestację zrobili?
Tak, tak, tak. No właśnie, to tylko żeby, ale proszę pana, wie pan, gdzie jest Urząd Wojewódzki, nie?
I odpowiedni PR. Nie PR, ja bym sobie odpowiedni PR.
I co byśmy tam nie wskrzeszyli innych takich, bo to...
We Wrocławiu. Nie, no oczywiście.
A czy pan wojewoda wie, co to był za budynek?
Nie, myślę, że pan wojewoda.
Co?
Wojewoda jest tylko z PiSu i będzie teraz chciał ubiegać się teraz o poselstwo, także...
No to niech sobie przypomni, co to był za budynek.
Ale zrobimy specjalny program dla pana Hryniaka, bo widzę, że on też chyba prawa nie zna.
Chyba też.
Odpisał panu Piotrowskiemu, że przedłuża czas.
Tak.
No jak przedłuża czas, prawo złamane i koniec. Egzekwujemy. 8 Przegrał spraw Kulczyński. 800 parę złotych zapłaci za to miasto, bo on po prostu nie chce nam odpowiadać na informację publiczną. Co ukrywasz, Kulczyński?
Tak, tak, właśnie.
Co ukrywasz?
Co ukrywa? Coś zakopał?
Dla mnie jesteś po prostu dzisiaj został wydany wyrok. Dzisiaj, w tamtym tygodniu.
Każdy człowiek ma prawo do informacji publicznej, bez względu na obywatelstwo.
Publiczny. Ale on tego nie rozumie. Dyktatorów to nie tyczy.
Nam nie trzeba, nie.
Nie, nie tyczy dyktatorów. Oni...
Ale zaraz, zaraz, to dyktatorów nie tyczy, ale nam nie potrzeba jest dyktatorów, no.
No, też tak jest.
No. O to walczyli nasi ojcowie, dziadowie i jeszcze my mamy walczyć z jakimś...
Także Państwo widzą, możecie sobie odwiedzić teraz Przemków, porozmawiać nawet spokojnie z panem Szczupakiem Jerzym, który spokojnie z wami porozmawia.
No. A
A u nas spotkać gdzieś pana Kulczyńskiego, no to jest galerii właśnie.
w galerii. O, to.
Mówiliśmy już o tym, także
W galerii można go spotkać, on tam często przebywa, on lubi tam, o to jest taki stary galernik.
niech Państwo się zastanowią nad tym, co się dzieje w Chocianowie, bo to jest bardzo ważne. Dzisiejszy komentarz jest krótszy, dlatego że no, z pewnych przyczyn technicznych, ale mówię, no trzeba się zastanowić nad tym, bo po prostu no widzimy, co się dzieje.
No jeszcze no, pani Ania Pichała tutaj nam odpowiedziała, co wywiad zrobiliśmy, co państwo co obejrzą.
Zrobiliśmy też wywiad, no.
No, chociaż my tam mamy zdanie na to, ale będziemy...
Ale my jesteśmy obiektywni, no wiecie Państwo.
No tak, nie chcemy tu nikogo chwalić ani ganić. Znaczy
Staramy się jako telewizja być obiektywni, pokazywać tak, jak to wygląda, a wy decydujcie.
tak. I Kulczyński, ale Kulczyński, gdyby chociaż troszkę zachowania miał takiego jak pan Szczupak, naprawdę, być burmistrzem, a tak się zachowywać w ten sposób, to przecież to niegodne jest takiego stanowiska, no ludzie, no.
No. No ja to myślę, panie Mikołaju, że to jest po prostu jakiś cel, bo
To, a nie, on ma inny cel, jakby on miał tu cel właśnie być tutaj, w tej gminie, być burmistrzem, przewodzić nami tutaj, tak, gospodarzyć, dlatego dla dobra, on tu działa na odwrót.
zarządzać, gospodarzyć, to by działało dla dobra, nie?
I to wszystko, co się dzieje, to jest, tak nie może być. No ludzie, no naprawdę nie może tak być, musicie to zrozumieć, no.
Myślę, że w przyszłym tygodniu będziemy mogli już Państwu przekazać ciekawsze hity. Dlaczego? Bo może obejrzymy wreszcie, może bezpartyjni i samorządowcy pokażą listy swoje wyborcze i wtedy będziemy mogli skomentować coś więcej i zobaczymy coś. My coś już wiemy, ale czekamy na potwierdzenie.
A my coś już wiemy tutaj, a no, a czy to nie była taka specjalna zagrywka? Bo to oni to są tak przebiegli, tak przebiegli, proszę pana, że ho, ho, ho.
I wtedy to odpowiednio skomentujemy.
Tu trzeba naprawdę być
No wie pan, Kulczyński to jest człowiek Raczyńskiego.
cztery łapy kutyn.
Raczyński, nie wiem, czy pan wie.
No, a Raczyński, proszę pana.
Nie wiem, pan czy wie, że startuje z Warszawy. Czyli co, przestraszył się tutaj?
No oczywiście, no a co pan myśli? No tutaj to, a tu jeszcze nagadają na niego, a to, a nie złapie i zostanie na lodzie i co?
O, a no.
I co?
I poszedł do Warszawki, tam do słoików.
A tam tak, a tu co by robił?
<laughs> A tutaj ciekawe
Nie wiem, czy on nie potrafi nawet łopatą kopać tak, bo on już zapomniał nawet.
Ale wie pan co? Mnie to zastanawia, kogo on tutaj postawi na jedynce. I kto wie, czy to nie będzie nasz wspaniały marszałek Cezary Przybylski.
Możliwe.
No ten fenomen z PO to już, ja go tam już przejadę, także...
A my przejedziemy się po nich, nie ma
Także Cezary Pazura chciałem powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Cezary Przybylski, szykuj się na fajną kampanię. Jeszcze tu byś startował z jedynki, to my ci tutaj polecamy nas.
My ci...
Najlepszą telewizję w regionie, która prawdę zawsze powie.
No, tak jest i o tobie prawdę powiemy, żeby ludzie wiedzieli, z kim mają do czynienia. I chyba będziesz zadowolony, bo my powiemy prawdę.
No ale wie pan co mi szkoda, szkoda mi, że Raczyński.
Będziemy się starać. Czego, co szkoda?
No szkoda.
Szkoda to wie pan jaka, to czeski samochód, no.
Ale że... Nie, że mi uciekł Raczyński do tego Warszawy. Ja tyle wiem o Raczyńskim, że jakby społeczeństwo dowiedziało, to...
Ale co, słuchaj, właśnie widzicie, to są, och, cwaniaczki, jak nie tu, to tu, aby tylko siedzieć i nic nie robić, kasę brać i tak, i ty jesteś potrzebny jako ty, ten naród przed wyborami, wiesz?
No... Cwaniaczki! W Warszawie mnie nie znają? Do koryta. No właśnie.
Bo po wyborach to już wszystkich mają daleko w tyle i tak to się odbywa, dlatego...
To skąd? Ale wie pan co, coś panu powiem, na przykład dla niezwolenników pana Raczyńskiego, to powiem państwu, że BIS, czyli bezpartyjni samorządowcy, no trudno im będzie przekroczyć 5%.
Ale ja coś panu powiem, bo mi się tak przypomniało, pan Kulczyński ze swoją żoną, jak przed wyborami, nie? Bo to wybory się akurat zbliżają i tam inne, ale przed wyborami pan Kulczyński, tak, i pan Kulczyński poszedł z panią Kasią do takiego jednego pana.
Mhm. Samorządowymi, tak?
Ten pan jest staruszkiem, ale my spróbujemy państwu to nagrać, jak to faktycznie wygląda.
Aha. Nagrać im.
Ale powiem państwu taki przedbieg tego wydarzenia. Poszedł, jak można jakiegoś takiego starszego człowieka tak po prostu tak, no, tak go oszukać, tak mu nagadać takich bzdur, a teraz gość pisze pisma i pisze to i nic tego, Kulczyński zapomniał.
No właśnie.
Właśnie daję przykład.
Bo cel uświęca środki.
Oczywiście,
Kłamać, kłamać, żeby dostać się do koryta.
ale jak można takiego gościa, który ma 90, ponad 90 lat, naobiecywać i go teraz zostawić na pastwę losu?
No wie pan co,
No nie no, ale pokażemy to państwu, o co to chodzi właściwie.
jeżeli człowiek ze słowa moralność zna tylko literkę M, no to trzeba się dziwi. A etyka jest mu obca.
Nie, no to jest...
Panie Kulczyński, ja już panu dziękuję. Pan pożegna.
Ja też żegnamy pana bardzo. Do widzenia.
I nie chcemy już dożynek.
No raczej będziemy tu szli w kierunku, my wiemy.